Panie Marszałku, Wysoka Izbo, szkoda, że na sali już nie ma pana ministra Budy, bo chciałbym sprostować jego wypowiedzi, bo pan minister Buda zaczyna nas tu kłamać. Skąd wzięła się ustawa, skąd wzięły się zapisy ustawy, z jakich projektów. Ale jest na sali pan minister Zyska. Proszę państwa, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim, w lipcu, Senat toczył debatę nad, pro, nad projektem ustawy o wiatrakach, o, o uruchomieniu tej procedury, o uruchomieniu ustawy. Zajmowały się tą ustawą trzy komisje w Senacie. Odbyła się debata przy uczestnictwie różnych stowarzyszeń, przy obecności ministra Zyski, który zarówno na komisji, jak i na posiedzeniu Senatu zabierał w tym temacie głos. Znajdowali się również na tym posiedzeniu tych komisji i Senatu przedstawiciele ministerstwa pana ministra Budy. No ale minister, jak widzimy, jak rządzi, to rządzi, nie wie, co jego pracownicy robią. Projekt, który położyła Polska dwa tysiące piętnaście, również pojawił się w dwa tysiące dwudziestym drugim. W Sejmie, w Sejmie został złożony i można się do niego odnieść. Projekt senacki został przegłosowany i przyjęta została uchwała skierowana do Sejmu. Zerknijcie, czytajcie dokumenty. Bądźcie, bądźcie normalnie rozsądni, miejcie trochę honoru, odejdźcie, odejdźcie godnie i oddajcie tą władzę, a nie próbujcie robić i mówić o tym, czego przez osiem lat nie zrobiliście.
Bardzo dziękuję.
Nie kłamcie.
Dziękuję bardzo panu posłowi. Pani poseł, momencik, bo do nazwiska pana posła faktycznie była wypowiedź, zatem bardzo proszę.
Bardzo dziękuję.